Cześć, witajcie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Tym razem spakujemy sobie taki wagon PIKO, którego nie ma już na rynku niestety, ponieważ został, ponieważ była to po prostu krótka kolekcja i no i już nie ma, a ja kupiłem to z prywatnej kogoś kolekcji, ponieważ miał jeszcze od firmy Roco, a to jest od firmy PIKO. E, to jest od firmy PIKO, a więc no co, zaczynajmy. Wagon ten jeździł na początku e, dwudziestego pierwszego wieku, jak i jeździł teraz tak w dwa tysiące czternastym, piętnastym roku może. No dobrze. Wagon ogólnie tak wygląda. A teraz główne takie rozpakowanie go. Uwaga. No i to, moi drodzy, jest naprawdę piękne. Zobaczcie, jaki ładny jest ten wagon. Naprawdę może nie widzicie tak jak ja to tutaj widzę, jaki ten wagon jest. Bo wy to jednak widzicie przez, przez telefon, a ja to widzę tak gołymi oczami. Jest naprawdę piękny ten wagon. Także naprawdę fajny wagon. Szkoda, że nie ma go już na rynku. Dopiero w kolejnym roku wyjdzie taki wagon, tylko że czerwony, ale taki zielony już raczej nie wyjdzie. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Pa!